To precedens. Przetrwania.
Smacznego! Jak wam się podoba w Lombardii? Tak? <clears throat> Ale taki... Nie ma tego entuzjazmu. Takiego. Zmęczeni? No, czwarty dzień łażenia, spinania. <laughs> Pierwszy mój w życiu. <laughs> Aż tak to nie? A ty jesteś półzawodowiec, chłopie. No piękny widok.
No to tam mgła taka, nie?
Como? A to jest jakieś... A nie, to jest kaplica. Teraz jest schron. No to piękne te szczyty.
No.
To tam właśnie jest ten krzyż, nie? No tam widać go. Na środku mniej więcej. Tej góry. Zwyczajnie oni... Weźcie tam na Monte...
Jest krzyż, no, troszkę niżej.
Monte Grona czterdzieści minut, no.
No.
To tam idziemy.
Dla mnie jedziemy?
Idziemy.
No, idźcie tam, no. A ja już ten, z nimi to... Tam se przejdziemy tylko na ten cypel. Dojdziemy, ja najwyżej se tam e, skiknę dogon.
Rifugio.
Dogony was. No.
Ale bo co, pamiętam, żeśmy byli we wrześniu, też było nic nie czynne, nie wiem, czy tej porze też.
Nie, to tak pozamykane. No wcześniej jeszcze.
No, no do sprzedania.
Koniec czerwca. tysiąc sześćset dwadzieścia trzy. To trzysta metrów. Przewyższenia. To oni wczoraj tą ferratę tam robili, nie? No i dzielili.
Ale fajnie, Kuba. Tutaj rzeczywiście widowiskowo te feraty robisz.
No, ta, ta co żeśmy byli przedwczoraj nad tym jeziorkiem, krótka, ale no wisiało się nad jeziorem, to było coś niesamowitego.
No.
Naprawdę fajne tu są takie, że nie ma ich dużo, nie są jakieś mega trudne, chociaż to wczoraj się zdarzyło. Nie? Jak już Czarek mówił, że było trudno, to naprawdę było trudno.
No.
<laughs> Była fuj trudno.
Było w chuj trudno. Cytuję.
Cytuję, fuj trudno, dobra, ale każdy rozumie, w języku polskim w chuj coś to jest wiadomo, nie?
Chuj dobre.
<laughs> W chuj dobre, w chuj, w chuj trudne, jest dobrze i źle, nie?
Chuj trudne.
Tylko trzeba, wiesz, kontekst tego, o czym gadamy.